Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Ten jak zawsze zaczynamy od omówienia sentymentu rynkowego i widać, że wczorajsza sesja na Wall Street nie wypadła najlepiej, bo widzieliśmy blisko 1% spadki głównych indeksów, no a notowania kontraktów terminowych w tym momencie osuwają się dalej na południe. No i w przypadku tego na S&P 500 jesteśmy poniżej 5250 punktów. Widać wyraźnie, że inwestorzy nabrali wątpliwości w termin pierwszej obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Przypomnijmy, że tutaj waży się, czy to będzie czerwiec, czy to będzie lipiec, bo ostatnie dane z amerykańskiej gospodarki wypadły lepiej, a komentarze, jakie pojawiły się ze strony przedstawiciela amerykańskich władz, no nie do końca sugerują to, kiedy możemy zobaczyć pierwsze cięcie kosztu pieniądza. Jeśli chodzi o wczorajsze wypowiedzi, jakie pojawiły się, to jak najbardziej w grę wchodzą w dalszym ciągu trzy obniżki stóp procentowych. Rynek wycenia teraz mniej, choć jeśli chodzi o pierwszy, no choć termin pierwszej obniżki stóp procentowych, no ma on zależeć od tego, jak będzie dalej spadała inflacja. No inwestorzy liczą, że dzisiaj szef amerykańskiej Rezerwy Federalnej Jerome Powell no, pomoże trochę nakreślić wizję tego, jak może wyglądać koszt pieniądza w Stanach Zjednoczonych. No i rynek na to po prostu czeka i liczy. Wcześniej poznamy raport ADP, będący przedsmakiem oficjalnych piątkowych danych z amerykańskiego rynku pracy. Poznamy także usługowe wskaźniki dla amerykańskich usług, ISM, PMI, także tych danych dzisiaj będzie dość sporo. Pamiętajmy, no, że im lepsze dane, tym gorzej dla inwestorów na rynku akcyjnym, bo będą one oddalały wizję luzowania polityki monetarnej. Jeśli chodzi o start handlu na starym kontynencie, no tutaj wczoraj mieliśmy dość wyraźne cofnięcie ze szczytów, no ale dzisiaj Dax próbuje odrabiać straty z okolic 18 500 punktów, no i kontynuuje próbę podejścia na północ. Na rynku walutowym notowania EURUSD ruszyły w kierunku 1,08, aczkolwiek widzimy dzisiaj, że zmienność jest niewielka. Czekamy na dane ze Stanów Zjednoczonych, czekamy na to, co powie Jerome Powell. Widać taką trochę niepewność, jaką generuje ta perspektywa dalszej polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych. Ono oczywiście w bardzo dużym stopniu przekłada się na notowania złota.
Widzimy, że te cofają się z wyznaczonych dzisiaj szczytów, aczkolwiek cały czas pozostają powyżej 2270 dolarów za jedną uncję. Jeśli ze strony przedstawicieli Fedu usłyszymy głębie sygnały wskazujące na to, że zbliżamy się do obniżek stóp procentowych, no jak najbardziej mogą one dodać więcej paliwa do wzrostów. Bo nie tylko obniżki w Stanach Zjednoczonych nas czekają, jeśli chodzi o opublikowane dzisiaj wstępne dane o inflacji w strefie euro za marzec, były one poniżej prognoz. Bazowy wskaźnik HICP spadł do 2,9, rynek oczekiwał 3%, a przed miesiącem było to 3,1. Zatem ten trend obniżania inflacji na świecie, także bazowej, jest odczuwalny, no i powinien on wspierać notowanie tego surowca. Jeśli chodzi o ropę, która zdecydowanie znajduje się w centrum uwagi inwestorów w ostatnich dniach, no to tutaj pozytywna tendencja jest jak najbardziej cały czas odczuwalna. Baryłka WTI powyżej 85 dolarów. Przypomnijmy, że to są najwyższe poziomy od października ubiegłego roku. Na to bardziej agresywne wyjście na północ w ostatnich dniach składają się dwa elementy. No po pierwsze, dane na temat koniunktury gospodarczej na świecie są relatywnie lepsze. No a jeśli chodzi o produkcję krajów OPEC+, no tutaj są obawy o dalsze utrzymywanie limitów produkcyjnych. No i te dwa elementy, z jednej strony popytowy, z drugiej strony podażowy, pcha w tym momencie ceny na północ. Na koniec złoty, który pozostaje cały czas bardzo stabilny, no ale pamiętajmy, że EURPLN jest no bardzo nisko, poniżej 4,30 zł. To otoczenie jest mieszane dla złotego, raz dolar zyskuje, raz widzimy wzrost awersji do ryzyka. Jeśli tutaj te czynniki ułożą się na korzyść dla polskiej waluty, to znaczy dolar znajdzie się pod presją i będziemy widzieli ożywienie popytu na ryzyko, jak najbardziej możemy zobaczyć nowe minima zarówno na rynku euro PLN, jak i USD PLN, bo cięcie kosztu pieniądza na świecie przy stabilizacji stóp procentowych w kraju przez Radę Polityki Pieniężnej powinno dalej zapewniać pozytywną tendencję na złotym. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do śledzenia mNewsa. Pozdrawiam i do usłyszenia.